I kolejna nowa muzyczka. Zapis slota. Nasza broń jest. 3 życia. Elegancko. A, to jest wkurzające, to jest samonaprowadzające, ale... A tu już jest boss? Łe, ja myślałem, że to jednak troszkę dłuższe było. Troszkę. A, no tak, podpucha. O, tych to nienawidzę, o Jezu. Dobra, spieprzać przed tym po prostu i... Mam takie zwiechy w mówieniu, po prostu się skupiam, żeby nie spierdolić tutaj czegoś. Dobra, tutaj bezpiecznie będzie to załatwić z odległości. Dobra. Aj! No nie, ja pierdolę, ale lipa. Łoboż, co to jest? Nie wiem, co to jest, ale na pewno na jednym się nie skończy. A tu jest boss. Kurde! Ale to nie jest trudne, wystarczy tutaj dojść z tym. No wystarczy tutaj dojść, no. Kurde, nie zapisałem nigdzie, ale lipa. Nie skomentuję tego. No dobra, to w sumie nie jest takie trudne. Dobra, jest trudne. No, z tym małym badziewiem to już na pewno. Faster! Wow. Dobra, tutaj gdzieś SK była, ale już nie mam tylko jedno życie, no to się mogę pożegnać. O. Emulacja. Wczytaj! I jeszcze raz. O. No! Nie ma.
Im szybciej to rozwalę, tym lepiej. Jeszcze trochę mi nieśmiertelności może starczy. W odpowiednim momencie tu trzeba skakać, bo tutaj są dość duże do przeskoczenia dziury. Dobra, życie jest, broń jest. To idealny moment na saving. Dobra. Uuuu. Ale lipa te gwiazdki. Kurwa, no nie! Jak będę widział, że mi adekwatnie nie idzie, to se wczytam jeszcze, bo... Ajajajajaj. No nie idzie, nie idzie. Bynajmniej nie za bardzo. Jeszcze raz. I nie ma babci srania. No nie ma frajerskiego tracenia żyć. Jeszcze raz. Kajne. Kurwa, no. Do skutku. I hop! No. Wczytaj i hu. Zajebiście. Nie dam se siary. Jest, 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 jest. No! <laughs> Kurwa, za co? Za co?
O Jezus! Dobra, ważne, że już temu czemuś chociaż trochę zabrałem życia. Już to wygląda kurwa jak serce jakieś, no ale... Chuj wie co to jest. Wiem tylko, że ma dużo życia, jak widać. Albo ja mam po prostu słaby pistolet, no albo jedno i drugie, no. No i lipa też tu czuję. No i dobrze czuję. Jeszcze raz, jeszcze raz. One more time, bitch. Dobra, dobra, jest, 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 dobra jest. Już mu od chuja zabrałem życia. Powinienem sobie dać radę z tą pukawką. I żebym się nie zdziwił tylko. A, to jest szybciej, coraz szybciej miga, już powinno... Jest! Jest! Przeszłem! Jest! No wreszcie, bo normalnie nerwowo to tutaj można oszaleć. I o ile normalnie tyle nie klnę, to chyba w żadnym let's playu nawet taki krótki let's play, a nakląłem więcej niż w Gothicu, założę się. No ale nic, mniejsza, jak widzimy filmik bardzo twórczy, wszystko wybuchło. No i napisów końcowych już nie będziemy oglądać, więc muszę się z wami pożegnać. Na razie!